Siema, siema, z tej strony Kamstar, w tym materiale omówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanie na piszczącej puszczy, czyli dokładnie tutaj. No i mamy zadanie z anomalii. Musimy wykonać właśnie anomalię, zebrać anomalię i jest to zadanie do stylu Jonesiego. Także możecie za darmo odblokować sobie nowy styl do skina. No i co musimy robić? Pierwsze co, lecimy na iglicę, czyli dokładnie to miejsce. I zaraz wam powiem, jak wykonać tego questa, a wy jeszcze oczywiście pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze, bo codziennie jest jakiś odcineczek live z Fortnite, także zapraszam i zachęcam do subowania. I taka gorąca prośba ode mnie, jeśli pomogłem ci z tym zadaniem, bądź po prostu mnie lubisz, wpisz koniecznie kodzik SayKamstar, wtedy z każdym zakupem na mój kod wspierasz kanał w rozwoju, za co ci będę naprawdę mega wdzięczny. Dobra, co robimy? Wbijamy sobie na iglicę, no i wbijamy sobie dokładnie tutaj e, przed tą iglicę. Więc o, proszę, wbijamy sobie w to miejsce tutaj, czyli przed tą iglicą. Dlaczego? Jeśli mamy właśnie odblokowane zadanie, to w tym miejscu pojawi nam się taki motylek, który właśnie nas jakby prowadzi już w kolejnych e, zadaniach, no i tutaj będziemy go mieć. No i gdzie on nas będzie prowadził? On będzie nas prowadził dokładnie na górę tej iglicy, ale uwaga, uwaga, weźcie sobie troszkę matca, dlatego że będą one wam potrzebne. Także pierwsze co zbieramy sobie jakieś, nie wiem, sto matca, coś takiego, pięćdziesiąt sto matca i tutaj się pojawi nam motylek. On nas będzie prowadził tutaj na górę i on będzie się zatrzymał mniej więcej w takich miejscach tutaj, ale to jest nieważne. On generalnie zaprowadzi nas tutaj głównie na tą górę iglicy, czyli dokładnie w to miejsce. On sobie wyląduje mniej więcej w tym miejscu, stanie i potem zrobi takie salto tutaj no w powietrzu i po tym salcie e, on po prostu jakby zniknie i pojawią się te skrzydełka, ta anomalia, które będziemy musieli podnieść. Jak ją podnosimy? No musimy sobie zbudować rampkę, ona będzie mniej więcej w tym miejscu, akurat jestem na trybie customowym, e, no i mniej więcej w tym miejscu będzie ta anomalia, no i klikamy sobie, podnosimy ją, zadanie wykonane. Tutaj oczywiście on wam wszystko pokaże, ten motyl, aczkolwiek no ja wam już pokazałem całą jakby jego trasę, co on zrobi, także e, wystarczy tak naprawdę stanąć sobie tutaj i oderwać te właśnie e, jego skrzydełka, anomalie i to jest tak naprawdę całe zadanie. Pamiętajcie, że jeśli wam się nie pojawiają te skrzydełka, to nic straconego, po prostu wejdźcie jeszcze raz do gry, zresetujcie grę, zresetujcie tryb, zróbcie jeszcze raz zadanie. Dużo osób mówi mi, że właśnie nie może wykonać tego zadania, czy właśnie innych zadań e, z anomalii, no to po prostu jak mówię, zawsze starajcie się zresetować grę, e, tryb i wtedy zacznie wam działać, tak jak już w poprzednich odcinkach mówiłem, że też dużo osób właśnie się na to skarży i to po prostu musicie zrobić parę razy i też jeśli wam to po prostu nie działa, to nic wam na to nie poradzę, bo ja pokazuję wszystko dobrze, aczkolwiek jest to po prostu zbagowane, także bardzo tutaj e, mam nadzieję, że wam pomogłem, dajcie feedback w komentarzach, mam nadzieję, że wam się wszystko uda, no i generalnie myślę, że tutaj nie ma co przedłużać, także dzięki wszystkim za oglądanie, to było na tyle, pamiętajcie, Instagram, Discord, wszystko jest w opisie, jeśli macie jakiś problem z zadaniem czy cokolwiek innego, śmiało piszcie w komentarzach, postaram się oczywiście pomóc, no i dziękuję wszystkim za uwagę, to było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema!